Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Nazajutrz po rozmnożeniu chlebów tłum stojący po drugiej stronie jeziora spostrzegł, że poza jedną łodzią nie było tam żadnej innej oraz że Jezus nie wsiadł do łodzi razem ze swoimi uczniami, lecz że Jego uczniowie odpłynęli sami. Tymczasem w pobliżu tego miejsca, gdzie spożyto chleb po modlitwie dziękczynnej Pana, przypłynęły od Tyberiady inne łodzie. A kiedy ludzie z tłumu zauważyli, że nie ma tam Jezusa ani Jego uczniów, wsiedli do łodzi, dotarli do Kafarnaum i tam szukali Jezusa. Gdy zaś odnaleźli Go na, ci, na przeciwległym brzegu, rzekli do Niego: Rabbi, kiedy tu przybyłeś? W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jedliście chleb do syta. Zabiegajcie nie o ten pokarm, który niszczeje, ale o ten, który trwa na życie wieczne, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec. Oni zaś rzekli do Niego: Cóż mamy czynić, abyśmy wykonywali dzieła Boga? Jezus odpowiadając, rzekł do nich: Na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Oto słowo Pańskie. W pierwszym czytaniu mamy Szczepana, który pełen łaski, mocy działa cuda i znaki wśród ludu. Wiemy, że Szczepan był ustanowiony, był diakonem, jednym z diakonów, a diakon miał trochę inną posługę. Miał pełnić posługę wśród ubogich, miał pomagać, ale działał znaki i cuda. Czyli co nam mówi to czytanie, że można mieć swoją pracę, swoje zadania, można być, nie wiem, nauczycielem, inżynierem, budowlańcem, ale można mieć też charyzmat i, i te charyzmaty rozwijać w swoim życiu.
Można być, nie wiem, pielęgniarką i przy okazji rozwijać jakiś piękny charyzmat, który Pan Bóg daje. Można być inżynierem, jak taki znany inżynier z Krakowa, pan Zięba, i zaangażować się w obronę życia. I robił to całym, całym swoim życiem. Oprócz tego, że wykonywał swoją pracę, tak też jeszcze oprócz tego miał taki piękny charyzmat, bronił życia ludzkiego. I pewnie jak popatrzymy na zakony, choćby nawet, y, wszyscy służymy Panu Bogu w jakiś sposób, ale każdy ma swój charyzmat. Y, odkryć ten charyzmat w swoim życiu i, i wypełniać go, i robić to, do czego nas Pan Bóg posyła. To jest zadanie dla każdego z nas. Y, szukać w tym wszystkim Pana Boga, Jego działania, Jego mocy, y, słuchać Słowa Bożego i wypełniać je. A taki człowiek jest szczęśliwy, jak słyszymy w psalmie. Błogosławieni słuchający Pana. Mamy tydzień biblijny, słuchamy tego Słowa, przychodzimy na Eucharystię, chcemy się karmić tym Słowem i otrzymujemy już w pierwszy dzień tego tygodnia taki, taki, e, takie słowo. Błogosławieni, szczęśliwi są ci, którzy słuchają Pana. Jesteśmy ludźmi szczęśliwymi, nie zapominajmy o tym, że wielkie szczęście mamy, że, że spotkaliśmy Boga żywego i że możemy Go słuchać. I ta pełnia szczęścia i Jezus nam wskazuje dzisiaj, odpowiadając na, na te pytania, na tym polega dzieło Boga, abyście wierzyli w tego, którego On posłał. Przyjąć wiarę w Jezusa Chrystusa to jest pierwsza i podstawowa rzecz. Niektórym się może wydawać, że pełnienie dobrych uczynków już wystarczy. To jest, to wynika potem z tego, że przyjmujemy Jezusa Chrystusa, ale pierwsze jest to, że przyjąć, uwierzyć w tego, którego On posłał, którego Bóg posyła na świat. To jest pierwsze zadanie dla nas i dla tych, których mamy koło siebie, żeby nie dać się jakoś tak omamić, że jak już ktoś spełnia dobre uczynki, to już wystarczy. No nie. Pierwsze jest to, te dobre uczynki wynikają z tego, że należymy do Chrystusa, że jesteśmy Jego dziećmi, chcemy słuchać tego Słowa i wypełniać je.